Ale jedzie, ale jedzie. To nie jest ani karp, to nie jest amur, to jest piękny, podejrzewam, że prawie metrowy. <laughs> Nie, nie, to się nie dzieje. Dzień dobry. Jak zwykle wieje, to do tego już się przyzwyczailiśmy w tym sezonie. Dziś plan bardzo prosty i minimalistyczny. Mamy wiosnę i wszystko pyli. Słychać to po moich zatokach, ale postaramy się połowić na dosłownie garstkę peletu, zanęty i kulek karpiowych, bo też będzie karpiowanie. A łowisko to zbiornik, który darzę ogromnym sentymentem. A dlaczego? Opowiem Wam za chwilę. Zapraszam do oglądania. Łowisko numer 522 Rajsko, zarządzane przez koło Fiat Auto Poland, znajduje się w pobliżu Oświęcimia. To malownicze miejsce obejmuje dwa zbiorniki pożwirowe o zróżnicowanej głębokości, które połączone są w sposób umożliwiający swobodne przemieszczanie się ryb. Dzięki temu mogą naturalnie wędrować w poszukiwaniu pokarmu i schronienia. I choć można tu spotkać naprawdę piękne okazy, sukces nie przychodzi łatwo. Wymaga cierpliwości, zaangażowania i dokładnej obserwacji wody. Ale właśnie to wyzwanie sprawia, że każda złowiona ryba cieszy podwójnie. To właśnie tutaj po 15 latach przerwy od zawodów wróciłem do rywalizacji i udało się trzykrotnie stanąć na podium. Na dodatek złowiłem swojego pierwszego w życiu amura, a każdy, kto miał kiedykolwiek do czynienia z tą rybą, wie, jakie towarzyszą temu emocje. Mam nieproszonych gości. Halo, halo. Sio, sio, sio. O, ja nie mogę tutaj was gościć. Proszę stąd iść. Ja wiem, że to jest wasz teren, ale niestety. Zostaw. Gonią mnie. No chyba trzeba będzie się stąd wynieść, bo koledzy nie chcą opuścić swojego stanowiska. Poszły stąd. Sio. Łobuzy. Masakra. Nie wiem, czy nie będę musiał się stąd wynieść, bo one nie pozwolą mi łowić. Agresywne, pilnują swojego pewnie gniazda, jeżeli tu mają. Idźcie tam dalej, nie przeszkadzajmy sobie. Sio, sio, sio. Ojejku, jaki ty jesteś zły. No, jakby nie patrzeć, to gospodarze tego łowiska, więc trzeba się z nimi liczyć. Dziś, podobnie jak ostatnio, postawiłem na jedną wędkę metodową, przeznaczoną do dystansu, bo przed nami rzut na około 100 metrów. Druga wędka to klasyczna karpiówka z użyciem woreczka PVA. Do metody zastosuję pellet Skretting uzupełniony garścią mieszanki federowej, a na karpiówkę kulkę proteinową o smaku scopex w rozmiarze 20 mm. Do PV-ki pójdzie to samo co na włos.
One cały czas mnie atakują. Ps, ps, poszły stąd. Sio. Sio, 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 sio. No trzeba będzie je przegonić, bo to nic z tego nie będzie, jak będą w żyłki wpływać. Sio. Psz. Do metody przywiązałem 10 metrów strzałówki z grubszej plecionki 0,12 mm, aby mieć pewność, że zestaw wytrzyma duże przeciążenia podczas dystansowych rzutów. Podajnik 40 gram i własnoręcznie wiązane przypony, które ostatnio zdały test wytrzymałości, dając mi rekordowego karpia. Przede mną w linii prostej w odległości 126 metrów znajduje się wyspa. A w takich miejscach chcemy szukać ryb. Wyraźne wypłycenia w jej pobliżu to idealne miejscówki, żeby położyć tam zestaw dystansowy. Karpiówka pójdzie w głębszą partię zbiornika na sam środek. Dziś używam sygnalizatorów dźwiękowych, a z uwagi, że łowimy pod wyspą, bardzo ważne jest założenie hangerów, aby zaobserwować branie, bo istnieje duża szansa, że ryba popłynie w naszą stronę. Przejdźmy do omówienia zestawu karpiowego. 70-gramowy ciężarek, krętlik z szybkozłączką, gotowy przypon z haczykiem w rozmiarze 4 i najważniejsze PVK. Coś tu się dziwnego stało. Zarzuciłem i poczułem luz. To jest chyba ryba. To jest ryba. To jest ryba. To jest duża ryba. To jest mega duża ryba. Zarzuciłem i chciałem wybrać luz. Ale akcja. O, to będzie albo duży karp, albo amur. Co jest grane? Wiedziałem, że te rzuty pod wyspę w końcu przyniosły efekty. Ale to dosłownie minęło. <laughs> To, no nic nie minęło. To po prostu od razu było branie. O, widzicie to? Ale to będzie ryba. Nie wiem, no nie mam pojęcia, co to jest w ogóle.
Ale jedzie, ale jedzie. Stop, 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 stop. No dziś dowiązałem przypon strzałowy, mam nadzieję, że wytrzyma. W międzyczasie może zacznę zwijać tę wędkę, żeby się nie okazało, że mi wpłynie tu. Ale to będzie ryb. To będzie duży ryb. Ta wędka na szczęście jest rzucona niedaleko. Jaki odjazd w ogóle. I to jest to, o czym mówiłem wcześniej, że... To jest to, o czym mówiłem wcześniej, że niekiedy te ryby po prostu idą do brzegu. I ciężko zobaczyć branie. Rzuciłem. Poczułem opór. I myślę, okej, można zostawić wędkę. W tym momencie będzie już napięta. Nagle zobaczyłem, że plecionka! Wow, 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 wow! Nie, to będzie amur. To będzie duży amur. No, na plecionce wyholować amura to będzie misja. No nie chciałbym go stracić. Nie, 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 nie. O kolego. Z tej wody, tak jak wspominałem, wyciągnąłem już amura, który miał ponad 9 kilo. Był przepiękny. Tylko nie chciej wejść w żadne zaczepy. Proszę cię. Dobra, ta wędka już jest prawie, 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 prawie na brzegu. No nie mogę jej tak zostawić, bo jeżeli to jest tak duża ryba, to zaraz to wszystko będzie splątane i cały ten trud na marne. No jest kombinatorstwo, ale robimy to. Dobra, wędka przy brzegu, przy brzegu. Walczymy teraz z rybką. Wow! Ona nie chce iść, ale jest duża, jest duża. To będzie bardzo długi hol. Inaczej tego nie widzę. Tym bardziej, że na plecionce muszę być bardzo ostrożny. Ona jeszcze ma masę siły. Jedzie. Udaje mi się odzyskać metr. To znowu jedzie. Oby tylko nie znalazł żadnego zaczepu. Bardzo mnie ciekawi, czy to jest karp, czy amur. Jeżeli karp, to <laughs> ciekawi mnie jakich rozmiarów. Ale bardziej wygląda mi to na amura, bo te odjazdy są takie dzikie. Widzę już strzałówkę. Widzę strzałówkę. Dobra, póki jest jeszcze dystans. Podbierak. Podbierak. Nie poddaję się. On teraz będzie przy brzegu szedł.
O, obróć się, obróć się. Musisz się obrócić i iść do mnie. Tu jest głębsza część, więc będę próbował holować go tutaj. Jest, widzę go. To jest... Nie uwierzycie, co to jest. To nie jest ani karp, to nie jest amur. To jest piękny, podejrzewam, że prawie metrowy sum. To jest sum. Nie, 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 nie. Nie tutaj. Jakim cudem? Gościu, ty wziąłeś na Corn Power wersja mini. <laughs> To będzie chyba metrowa ryba. On nie chce w ogóle przyjść do brzegu. Ja cię kręcę. O. On jeszcze ma sporo siły. Sum na metodę na waftersa Corn Power. Piękny. Chodź tu. Musisz się obrócić. Jesteś już bardzo zmęczony. Nie wierzę w to, co... Nie, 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 to ja w to nie wierzę, w to, co tu się dzieje. <laughs> Chce mi się wierzyć. To, co się tutaj dzieje. Wracaj. Wracaj. Obracaj się ładnie. Ale zapięty tylko za wargę. Chodź. Chodź. Chodź tu, gadzino. Chodź tu. Chodź tu. Musisz tu wpłynąć. Tak. Nie, nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Nawet nie zdążyłem zdjąć rękawiczki. Dobra, mata. Wiedziałem, że ta mata się dzisiaj przyda. Nie, no to jest hit. O, wszystkiego mogłem się tutaj spodziewać. Pięknych karpi, amurów. Ale to, czego na pewno nie mogłem się spodziewać, to suma na metodę. I to jeszcze takiego ładnego. Ho, ho, ho. Chodź tu, gagatku. Ty jesteś piękny. Ty jesteś ogromny. Znaczy, na metodę wiadomo, no ale jak do tego doszło w ogóle? Jak tyś to zrobił, kolego? Jak? Ty jesteś w ogóle zahaczony jakoś od dołu. Ledwo co. Haczyk wyskoczył. Poczekaj tu chwilę. Waga, odkażacz, miarka.
Dobrze, że w ogóle się zmieściłeś, kolego. <laughs> O Boże święty. Sum na metodę. Sum na metodę. To jest niewiarygodne. Aż miarka zardzewiała. Ale ty masz 97 centymetrów. Metrowy sum. I nie będę go ważył. Tylko psiknę go jeszcze raz. Niech on sobie szybciutko wraca do wody. Bo ty jesteś tak niespodziewanym przyłowem, że nie wiem, czy kiedykolwiek cokolwiek mnie tak zaskoczyło, jak to, co ty dzisiaj mi sprawiłeś. Ale frajdę mi dałeś, kumpel. Ale dałeś frajdę. Coś pięknego. Będziesz gotów odpłynąć? No, na pewno jesteś zmęczony. Na pewno. Nie, spokojnie. Bez obaw. To dla takich chwil... O, mata! <laughs> Dla takich chwil warto czasem wyskoczyć na tą wodę. Powiem szczerze, dziś miałem taki kryzys i myślałem, a pogoda nie taka, trochę pochmurnie, nie wiadomo, czy nie będzie padać. Nie chciało mi się za bardzo. I też przesiedziałem tutaj 3 godziny bez brania, bez efektów, mając świadomość, że woda jest zimna, nie są to najcieplejsze dni, więc tych ryb może nie być i nic nie uda się złowić. A tu proszę. No to jest niesamowite. Wędkarstwo zaskakuje. Metrowy sum na metodę. Kto by mógł się tego spodziewać? Podejrzewam, że to kwestia przypadku i tego, że on po prostu akurat tam był, coś wpadło mu do wody i przyatakował. Bo dosłownie po zarzuceniu poczułem opór, myślałem, że podajnik opadł do dna, a raczej było to nawet uderzenie, więc się zdziwiłem, że tak długo opadał podajnik, a potem luz, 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 luz. Wybieram, wybieram, nie ma nic. Więc zdecydowałem się zaciąć, a był dosłownie zacięty od spodu za wargę. Ten zbiornik jest niesamowity. Rekord Amura, 9 kilo, złapałem, jestem szybki. Też miał chyba koło metra. A teraz taki sum. Dzieło przypadku, bo inaczej tego nazwać nie można. Ale takie przypadki to ja przyjmuję w ciemno.
Słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam również będą się zdarzały takie przyłowy. Życzę Wam powodzenia nad wodą, bo powodzenie jest ważne, ale przede wszystkim czerpcie z tego frajdę. Cześć!